Locke and Key to serial Netflixowy, który właśnie dostał drugi sezon. Jego fabuła, jak sama nazwa wskazuje, obraca się wokół wszelkich kluczy i zamków, ale nie jest to poradnik dla początkującego ślusarza. I tutaj uwaga dla tych, którzy już serial widzieli. Przewincie do tej minuty, a dla nowych niezaznajomionych z tą marką krótki opis, co tam się wyprawia. No więc, nasza rodzina po stracie ojca wprowadza się do domu swoich przodków, gdzie mały gówniarz zaczyna znajdować klucze. Szybko okazuje się, że klucze te posiadają niezwykłe magiczne właściwości.
Magic.
Jeden daje ci super siłę, inny jest miotaczem ognia i tak dalej. I wszystko jest fajnie i super, ale jak w prawdziwym życiu zawsze znajdzie się ten jeden kretyn, który wszystko spierdoli. I w ten sposób do gry wkraczają demony. No, po prostu demony, które chcą wykorzystać klucze w swoich demonicznych celach. Koncept jest naprawdę ciekawy, sam serial jest raczej chujowy, a bohaterowie są głupi jak but. Ale wracając do najciekawszego elementu, czyli kluczy. Bo chociaż każdy jest magiczny, to niektóre są bardziej badziewne od pozostałych. I stąd właśnie pytanie tego materiału, który klucz jest najlepszy, który jest najbardziej użyteczny oraz gdybyś mógł wybrać tylko jeden, który klucz byś wybrał? Tą prostą listą postaram się ułatwić twój wybór, więc bez dłuższego gadania zaczynajmy.
Aloha!
Klucze ważne narracyjnie. W serialu pojawia się wiele kluczy, które swoje zastosowanie mają wyłącznie w kontekście fabuły. I chociaż w świecie przedstawionym mają ogromną wartość, tak my będziemy rozpatrywać zastosowanie kluczy w kontekście świata rzeczywistego. Dlatego oto lista kluczy, które nie będą tutaj rozważane. Omega Key, Alpha Key, Memory Key, Demon Key, Echo Key, Dollhouse Key, Ghost Key. Mając to z głowy, oto lista kluczy od najbardziej bezużytecznych do tych z największym potencjałem.
Aloha!
Numer dwanaście. Chain Key. Jako klucz najgorszy, najbardziej bezużyteczny i bezcelowy mamy dosłowny klucz łańcuch. Nie żartuję. Ten klucz przychodzi w zestawie z metalową kłódką, z której po przekręceniu wylatuje do pewnego stopnia świadomy łańcuch. Użyteczność tego klucza sprowadza się wyłącznie do walki i chociaż wydaje się, że nie jest to najgorsza umiejętność, tak trzeba sobie uświadomić, że ten łańcuch może spętać wyłącznie jedną osobę. W każdej innej sytuacji walki z wieloma oponentami macie przesrane. Do innych zastosowań można też zaliczyć wciąganie mebli przez balkon albo użycie go jako sznurek do prania. Ale wiecie, co jest najlepsze? Że to wszystko może zrobić zwykły łańcuch.
Aloha!
Numer jedenaście. Matchstick Key. Jest to kolejny klucz z kategorii użytecznych w walce. Jego działanie polega na podpalaniu każdej powierzchni, jaką użytkownik sobie wybierze. I widzicie już, dlaczego mam z nim problem. Tak, ten klucz to gloryfikowana zapałka, która ma dokładnie takie same możliwości. Jeśli palicie i chcielibyście wiecznej zapalniczki, to jest to klucz dla was. A jeśli chcielibyście z użyciem tego klucza spalić budynek, to chcę tylko powiedzieć, że istnieją lepsze i prostsze alternatywy.
Aloha!
Numer dziesięć. Wreszcie dotarliśmy do części top dziesięć tego materiału i na tej pozycji znajduje się Mending Key. Jeśli graliście w Minecrafta, wiecie, o co chodzi. Ten klucz pojawia się w zestawie z szafą, do której po włożeniu zepsutego przedmiotu ten magicznie się naprawia. Ale mały haczyk. Klucz ten nie potrafi wrócić komuś życia. Wydaje mi się, że nie trzeba tutaj więcej tłumaczyć. Klucz może nie jest spektakularny, ale zastosowanie jest jak najbardziej pomocne w codziennym życiu. Może nawet posłużyć jako sposób na zarobek. Twój warsztat byłby w stanie naprawić dosłownie wszystko. Wszystko, co zmieści się w szafie.
Numer dziewięć. Mirror Key. Za jego użyciem możliwe jest zamienienie każdego lustra w drzwi do czegoś, co nazwiemy na potrzeby materiału wymiarem lustrzanym. Wymiar ten jest na pierwszy rzut oka nieskończonym labiryntem luster, jak te w parkach rozrywki. Ale jest jeden haczyk. Gdy zgubisz drogę do wyjścia, nie ma już innej drogi powrotu, a ty umrzesz z głodu lub wycieńczenia. I moją pierwszą myślą było, hmm, mogę to wykorzystać, by kogoś zamordować. Wystarczy swoją potencjalną ofiarę doprowadzić do jakiegokolwiek lustra wystarczająco dużego, by przeszła przez nie osoba dorosła. Trzeba zająć czymś jej uwagę, przekręcić klucz, stworzyć portal i zanim ofiara zorientuje się, że jest świadkiem użycia magii, wepchnąć ją do środka. Zamknąć drzwi, wyciągnąć kluczyk. Zaletą tego rozwiązania jest to, że nie zostawiasz po sobie absolutnie żadnych śladów. Ciało ofiary jest dosłownie w innym wymiarze. Policja nie jest w stanie udowodnić ci czegokolwiek, bo jak? Na jakiej podstawie? Bo nawet gdyby ktoś przyłapał cię na gorącym uczynku, kto mu uwierzy? Innym, trochę mniejszym zastosowaniem tego klucza może być używanie wymiaru jako nieskończonego i nie do okradzenia magazynu rzeczy osobistych. Ten magazyn jednak nie może być zbyt duży z powodu ostatecznej wady tego klucza. Ty też możesz się tam zgubić. Chcąc wepchnąć kogoś do środka, twoja ofiara może wygrać w walce wręcz i wepchnąć ciebie. Zamknąć drzwi i uwięzić cię tam na zawsze. Dodatkowo klucz ten jest użyteczny prawie wyłącznie dla osób z morderczymi skłonnościami lub chcącymi wyeliminować pewnych ludzi ze społeczeństwa. Skąd tak niski ranking na liście?
Aloha!
Numer osiem. Angel Key. Ten klucz w połączeniu z szelkami na plecy daje ci ogromne anielskie skrzydła i pozwala latać. No, co mam więcej mówić? M- możesz latać jak anioł. Zdecydowana topka, choćby nie wiem co. Jednak, żeby być obiektywnym, istnieje pewien problem. Jeśli chcesz latać sobie po niebie nad zaludnionym terenem i ludzie cię zobaczą, będziesz miał sporo do wyjaśnienia, a gdy chodzi o używanie magii, lepiej zachować to dla siebie. Przynajmniej moim zdaniem.
Aloha!
Numer siedem. Z tym kluczem miałem największy problem, by umieścić go na tej liście w jakimś miejscu, bo jego zdolności są na tyle nieokreślone i nieprzewidywalne, że jest to praktycznie niemożliwe, by określić jego wszystkie zastosowania i konsekwencje użycia. Ale klucz można wykorzystać do manipulacji korzeniami roślin na podobę Poison Ivy, nie zamieniając się w aktywistkę, ale mając jednocześnie bardzo mało kontroli. Z tego, co widzimy w serialu, można to wykorzystać do ukrycia ciał po dokonaniu mordu, co bardzo mi się podoba. I dwa, co jest powodem dla wysokiego miejsca na rankingu. Korzenie te są na tyle silne, by dosłownie burzyć budynki. Wyobraźcie sobie terror, jaki moglibyście wywołać, burząc wieżowiec za wieżowcem, bez niczyjej wiedzy, co się w ogóle stało. Ale z drugiej strony, ponownie, jeśli nie macie morderczych zapędów, raczej nie będziecie tego robić. I o ile nie pracujecie w firmie rozbiórkowej albo na polu, klucz nie będzie wam zbyt przydatny na co dzień. Jednak za czystą siłę destrukcji zasłużył na miejsce siódme.
Aloha!
Numer sześć. Herkules Key. Ze wszystkich kluczy ten jest chyba najprostszy do wyjaśnienia, bo w połączeniu ze specjalnym paskiem daje użytkownikowi podstawową supersiłę. I chociaż nie znamy limitu siły, to widzimy, jak mały chłopiec podnosi z jego użyciem głazy niewiele mniejsze od niego samego. A do czego może być wykorzystany ten klucz? Do morderstwa, Zwiększona siła będzie przydatna w radzeniu sobie z każdą ofiarą w każdej sytuacji. No ale co jeszcze? W zasadzie wszystko. Od codziennych czynności jak przestawianie mebli, przez wygrywanie siłowania na rękę, aż po scenariusze walki wręcz i walki z użyciem jakiejkolwiek broni białej. Jeśli mowa o wadach, no to ten klucz w zasadzie ich nie ma. Pasek jest perfekcyjnie dyskretny, by móc używać go non-stop, bez niczyjej wiedzy. Zwiększona siła nie niesie ze sobą praktycznie żadnych konsekwencji, więc no, bardzo solidny klucz, jakby nie patrzeć. Jego jedyną, jeśli w ogóle można to tak nazwać, wadą, jest to, że istnieją klucze zwyczajnie potężniejsze. Numer pięć. Music Box Key. Ten klucz przychodzi w zestawie z całkiem sporą pozytywką, a jego właściwości to kontrola nad ludźmi. I tutaj szybkie sprostowanie. Nie mówimy o kontroli umysłu. Pozytywka jest w stanie kontrolować wyłącznie ludzkie ciało, wykonując nasze polecenia głosowe. Co znaczy, nawet gdy ktoś jest pod wpływem magii, jest ciągle świadomy i może aktywnie starać się przeciwstawić zaklęciu. Może nawet krzyczeć i pytać, co się z nim dzieje, jeśli nie wydacie mu rozkazu, by się zamknął. Dodatkowo pozytywka posiada swojego rodzaju telekinezę, gdy widzimy, jak zaklęcie ciągnie po ziemi jedną z bohaterek, nie używając do tego siły jej własnych mięśni. Warto brać to pod uwagę, używając pozytywki. Pierwsza rzecz, do której można ją wykorzystać, o która przyszła mi na myśl, to oczywiście morderstwo, no ale idźmy krok dalej. Możemy zmusić przypadkową osobę na ulicy, by wyrzuciła pieniądze na podłogę, a potem szła i cyk, darmowy hajs. Robienie głupich pranków, mszczenie się na wrogach, zmuszając ich do rozbierania się w miejscach publicznych i, i... No i jest jeszcze jedna rzecz, no jakby to em, delikatnie ująć, e, z tą pozytywką żaden facet ani żadna kobieta nie będą się w stanie tobie oprzeć. No, ja do niczego nie zachęcam, ja tylko mówię. Możliwości są nieograniczone. Z tym kluczem problematyczna jest jednak sama pozytywka, która jest konieczna, by klucz działał, a że jest całkiem spora i wymaga komend głosowych, przyciąga do siebie sporo uwagi, zwłaszcza gdy zaczyna grać tą swoją wesołą melodyjkę. Numer cztery. Shadow Key. Wkraczamy do Ligi Ciężkiej. W zestawie z złotą koroną Shadow Key jest najbardziej badassowym kluczem, przewyższając nawet Angel Key czy Hercules Key. Ten klucz pozwala ci wezwać dosłowną armię demonów, które na twój rozkaz mogą rozpętać prawdziwe piekło. Dopóki masz na sobie koronę, zrobią wszystko, co każesz. Czyli nie musisz brudzić sobie rąk, nie musisz nawet wstać z łóżka. Siedząc wygodnie możesz wydawać rozkazy swojej armii. Jedyną słabości cieni jest, no cóż, światło. Jeśli ktoś jest wyposażony w latarkę w telefonie, jest w stanie trzymać je na dystans, ale Shadow Key nie ma ograniczeń co do ilości przyzywanych cieni. Co znaczy, że możesz wysyłać fale jedna po drugiej, aż twój przeciwnik będzie całkowicie wyczerpany. Jeśli nie chcesz nikogo zabijać, nie ma problemu. Wystarczy, że w nocy twoje demony będą pojawiać się na ścianach, zrzucać przedmioty z półek albo zostawiać ślady szponów na ścianach. Wyobrażacie sobie strach tej osoby, która noc w noc byłaby terroryzowana w taki sposób? No ale nawet jeśli taka opcja nie odpowiada twojemu dobremu serduszku, to pamiętaj, armia demonów może ci służyć jako wierne pachołki w wynoszeniu śmieci i sprzątaniu domu.
Numer trzy. Wkraczamy na podium i najniższy stopień zajmuje Head Key. Autentycznie. Boli mnie, że ten klucz jest tak nisko, ale zwyczajnie no, pozostałe dwa są tak O P, że no, nie miałem innego wyjścia. Head Key pozwala ci na dosłowne wejście do własnej głowy i głowy każdego, kogo wybierzesz. Jednak, co trzeba zaznaczyć na samym początku, istnieje ogromne zagrożenie. Po włożeniu sobie klucza w tył szyi i przekręceniu go, pojawiają się dosłownie drzwi do twojego umysłu, a twoja wersja astralna manifestuje się w świecie rzeczywistym. W tym czasie twoje ciało wchodzi w stan katatonii i zagrożenie polega na tym, jeśli ktoś wyciągnie klucz, gdy ty jesteś w twojej głowie, zostaniesz tam uwięziony na zawsze. Z jednej strony własny umysł, nad którym masz pełną kontrolę, to nie najgorsze miejsce, by tam utknąć. Z drugiej jednak, całe życie idzie do kosza, a szanse na to, że ktoś skojarzy fakty i wetknie ci klucz w głowę, są szalenie niskie. Dodatkowo, jeśli ktoś znajdzie cię w tym stanie, jesteś całkowicie bezbronny i jesteś tylko i wyłącznie na łasce tej osoby. Mając to jednak za sobą, jest to ciągle jeden z absolutnie najlepszych kluczy w tym serialu, bo biorąc proste środki zaradcze takie jak zamykanie drzwi, jesteśmy teraz w stanie spokojnie przemierzać i aktywnie edytować nasz własny umysł. Masz jakieś wstydliwe wspomnienie, o którym chcesz zapomnieć? Wystarczy je znaleźć i wywalić. Czy masz dosyć strachu? Masz dosyć smutku? Wystarczy, że znajdziesz ucieleśnienie swojej emocji, która zazwyczaj manifestuje się jako wykrzywiona wersja ciebie. Pokonasz ją, wyrzucisz z twojej głowy, rzucisz do dołu i zalejesz betonem. Masz dosyć szkoły, masz dosyć uczenia się biologii czy chemii albo czytania lektur? Po prostu wrzuć wybraną książkę przez drzwi prosto do swojej głowy i bum! Jesteś astrofizykiem. Znowu, ewentualne ryzyko jest ogromne, ale korzyści są jeszcze większe. Przekręcając ten klucz możesz stać się najlepszą wersją ciebie bez żadnego wysiłku. I mało tego, jeśli ktoś śpi, to jego wersja astralna też śpi. Jeśli ktoś jest pod wpływem narkotyków, jego wersja astralna też jest pod wpływem narkotyków. A ty możesz wtedy spokojnie przeglądać ich umysł. Ryzykowne? Owszem. Warte ryzyka? Jak najbardziej. Numer dwa. Identity Key. Wow, ten klucz jest prawie zbyt potężny. Szczerze mówiąc, gdyby nie format tego wideo, dałbym go ex aequo z numer jeden. No ale po kolei. Ten klucz pozwala ci na stanie się dosłownie kimkolwiek. Masz dosyć swojego wstrętnego ryja? Wybierz dowolną gwiazdę i zmień się w nią. Masz ochotę na zmianę płci? Proszę bardzo. Chcesz być mega umięśniony? Droga wolna. Chcesz wykraść kody nuklearne, podszywając się pod prezydenta Stanów Zjednoczonych? Proszę bardzo. I wreszcie numer jeden. Jako klucz najlepszy i najbardziej użyteczny wybrałem nic innego jak Anywhere Key. Jak już się pewnie domyślacie po nazwie, ten klucz pozwala na teleportację pod warunkiem, że w tym miejscu są drzwi i że już je widzieliście. To z Google Street View nie powinno być żadnym problemem. Anywhere Key ma pierwsze miejsce, bo jest użyteczny praktycznie zawsze i wszędzie. Cały świat jest na wyciągnięcie waszej ręki. Możecie zwiedzić każde miasto, każde państwo, każdy zakątek świata. A chcecie złą ścieżkę? Proszę bardzo. Możesz włamywać się do banków, do cudzych domów, gdziekolwiek. Sytuacja walki. Po prostu otwierasz pierwsze lepsze drzwi i dajesz nogę. Chcesz kogoś zamordować? Proszę bardzo. Otwierasz drzwi do jakiegoś zapomnianego miejsca na innym kontynencie i nikt nie wie o twoim czynie. Ten klucz nie ma żadnej konsekwencji, żadnego haczyka, żadnej wady. Tak długo jak go masz, możesz być wszędzie i robić wszystko. Gdybym miał wybierać najlepszy klucz w tej chwili, Anywhere Key, bez dwóch zdań, bez zastanowienia.
No dobra, to by było na tyle. Czy coś przeoczyłem? Czy masz pomysł na lepsze zastosowanie kluczy, o którym ja nie pomyślałem, a które zmieniłoby ranking? Wątpię, a jeśli tak, to napisz o tym w komentarzu. Ode mnie to wszystko. Bywajcie w zdrowiu.